No witam, dzień doberek. Lecimy w góry z samego rana. Niedzielny poranek, ostatni dzień wolny. Dziś idzie ze mną widz Piotr. No idzie Piotr. Osashiburi. Wchodzimy na Homanzan z Piotrem, który jest tu weteranem Japonii już. Który to już twój raz, Piotrek?
Czwarty.
Czwarty, proszę bardzo.
I drugi raz w górach z Michałem.
I drugi raz w górach z Michałem. I nawet drugi raz przed kamerą, tylko że <laughs> ten pierwszy, kiedy nagrywaliśmy kiedy 2 lata temu.
Dalej w archiwum, no prawie.
Nadal w archiwum, tak. Nagrany jest na Japan True Story materiał. Czeka sobie spokojnie na edycję. Tutaj mam bramę Tori, gdzie się zaczyna właściwa trasa. Wybrałem Homanzan, bo jest to nieskomplikowana trasa, a poza tym piękne widoki, więc jak dla kogoś, kto jest tylko jeden dzień w Fukuoce, myślę, że to idealne miejsce.
Nieskomplikowane jest dobrze.
Tak, to wchodzimy w takim razie. Wiedzieli, co cię czeka. A ty miałeś w ogóle pecha tym razem w czasie tego przyjazdu, bo po przylocie od razu
Dałem radę. No. Drugiego dnia.
drugiego dnia cię rozłożyła choroba, tak?
No.
No, ale już jesteś gotowy i rześki. Więc jak się rozkręcimy.
Poczekaj, zaraz się pośmieję. Tak złapę oddech.
Miłe spotkanie. Dla mnie niestety smutny dzień, bo ostatni wolny. Jutro powrót do Orki. Ale plus jest taki, że za tydzień mamy Bank Holiday, w poniedziałek 13. I akurat wypada moja sobota wolna, więc mam 3 dni.
O, no to panie.
Rewelacja. Sporo obsunięć na tym szlaku nowych się pojawia. Już to jest mój, nie pamiętam który raz, ale szósty co najmniej. Kruche skały. No Piotrek, jakie wrażenia po pierwszych 15 minutach?
Jakie wrażenia po pierwszej pół godzinie? No proszę pana, godzina jest jak obszył, no. Ale jak na 2 godziny wspinania, to w nie najgorszej kondycji, pomimo 3 godzin pod górkę.
Teraz idziemy do ujęcia wodnego. Tutaj na trasie jest niedaleko stąd, kilka minut. I tam zrobimy przerwę.
Dla wszystkich widzów z Polski, pamiętajcie, jest to wodopój, nie wódopój.
<laughs>
Tak, niestety. Więc co najwyżej nawilżenie
Tak. Umycie nóg.
naboru energii oraz odwagi się nie przewiduje.
No chyba, że macie ze sobą coś tam na wzmocnienie w plecaku.
No ja wtedy nie potrzebujecie wodopoju.
No tak, ale na przepitkę. No dotarliśmy do ujęcia wody. Jest tam. Może sobie spróbować później.
A to później.
Smakuje dobrze, wiesz, tylko no, mam wrażenie, nie jestem nawet pewien, że te wszystkie ujęcia, wiesz, w Beppu i w Kudziu lepiej smakuje ta woda. Pewnie dlatego, że góry wyższe i wiadomo, ona jest przefiltrowana lepiej niż ten. Jak tutaj ona spada, nie wiem, 200 metrów czysta tylko w ziemi, no to taka moja teoria, być może nieprawdziwa. I co, teraz mała przerwa tutaj. Piotrek małe posilenie. Tutaj jest później szlak do góry. A tutaj ujęcie wody, może spróbujemy. Tam na górze piękne skały, tu jest kolejna trasa. Co, Piotrek, będziesz wcinał?
Onigirec.
Proszę pokazać.
Standardowy tuna mayo.
I tam widzę Aquariusa cytrynowego.
Oraz końcówka Aquariusa o prawidłowej pojemności.
No tak, <laughs> dla dorosłych. To jest ten sam kapelusz, co miałeś ostatnio, czy nowy?
Nie, to jest kapelusz zimowy, czyli cięższy.
A, okej. O, tamten już był ciężki.
Ten jest porządny, gruby. A teraz na lato używam filcowego.
Słuchaj, a powiedz... A Widzowie nie wiedzą, ja to już cię znam. Jaki jest główny cel twoich przyjazdów do Japonii?
Proszę Państwa, muzyka.
Czyli koncerty rockowe.
Muzyka. Tak jest. Rockowe, metalowe, punkowe.
Jesteś fanem tejże muzyki. Jaki był twój, pamiętam chyba wtedy jak się poznaliśmy, co byłeś pierwszy raz, to na ilu byłeś koncertach? To był chyba rekord wtedy, tak?
O, w tej chwili nie był rekord.
Nie?
Mój rekord, jeżeli chodzi o zagęszczenie, to w dalszym ciągu jest moja pierwsza wizyta.
Mhm.
10 dni, 11 koncertów.
Wow. <laughs>
Natomiast wtedy miałem parę dni wolnych od muzyki, aczkolwiek też koncertów praktycznie prawie codziennie. Nawet jak byłem w Beppu, to miałem jeden koncert z oita.
No dobrze, to co, posiedzimy sobie chwilę, odpoczniemy i będziemy sobie szli dalej na górę. Tutaj pod tym schodem jest właśnie zawsze z kamieni taka ułożona, a tym razem ktoś mikan dorzucił. Zakładam, że z okazji Nowego Roku.
Mikrokapliczka jest.
Tak. Pięknie, co?
No bo
<laughs> Właśnie widzę, że jesteś podekscytowany. <laughs>
musiałem zacytować klasyka PKP, a niech każdy sobie rozwinie.
Piotrek, a w Polsce ci się zdarza czasem w góry, czy nie bardzo?
Nie mam kiedy. Moje wypady do Japonii to jest jedyny czas, kiedy się wyrywam z codzienności.
Kolejna ławeczka, więc robimy przerwę. I jakoś tak przejaśniało nawet. A tutaj ci opowiem śmieszną historię. Widzowie też tego nie widzieli, bo to na angielski kanał z Lią jak wchodziliśmy. No i mówię, dobrze, zobaczmy co tu jest w tym pudełku, nagrajmy. I wiesz, ona otworzyła. O, naklejka z psem, teraz zauważyłem. Otworzyła, no i tam patrzę po kolei, jakiś tam bandaż, coś tam, coś tam, nie? Make-up, a ja mówię tak, jaja sobie robisz. <laughs> A tu naprawdę okazało się, że była maskara i jakiś tam rzecz ktoś po prostu widocznie zostawił i tu zostawili, no wtedy. W tym pudełku tutaj to było, wiesz? A tu są właśnie takie, o, widzisz, ocieplacz nawet taki jest.
Dużo rzeczy, teraz więcej jest.
Rękawiczki są nawet.
Rękawiczki są, jakieś tam bandaże, nie bandaże. No fajna sprawa. Tutaj jest bardzo popularne to miejsce, dużo wchodzi, wiesz, turystów też, nie takich, wiesz, profesjonalistów jak my. I ten. A tam na górze jest skrzynia druga, w której są narzędzia, tam za tobą na górce.
Mhm.
Jakaś tam siekiera, wiesz, takie rzeczy, nie? Tutaj widzisz, na przykład jest szlak, a jest morning. Tutaj jest szlak, widzisz, zamknięty.
Aha.
A jeszcze w zeszłym roku był otwarty, też się tam obsunęło. Generalnie jest sporo zmian na trasie. Krótka przerwa, lecimy dalej. No jak się czujemy?
Jak to, jak pod górę.
Zobacz, tutaj jest napis, który można dwojako zinterpretować. Put a protect cap on the top of your stick.
Yep.
<laughs> Keep good manners, czyli załóż kapturek protect <laughs> zabezpieczający na czubek twojego kijka. Enjoy mountain climbing.
Tylko z pełnym zabezpieczeniem.
Masz kapturek? <laughs> Piotr. Się uśmiałem, pamiętam jak pierwszy raz to.
Ale tylko na czubeczek.
Tylko na czubek, tak jak napisane tutaj.
Ja też założyłem.
Chodźmy, chodźmy na te grzyby. Sytuacja to już jest od początku, od kiedy byłem pierwszy raz. I o dziwo, te patyki robią robotę, zobacz, podtrzymują, to nie spada.
No, prowizorka zawsze wiecznie żywa.
Mam cię na oku, nigdzie nie uciekniesz. <laughs> Urokliwa trasa. Dużo ludzi dziś, bo niedziela i ostatni dzień wolnego.
O, powiem ci, zaczynam czuć nogi.
Tak?
No, niedobrze.
Ja to myślę, że ty sobie żarty robisz. O, pięknie. Mimo lekkiego zachmurzenia i zamglenia delikatnego przy gruncie jest pięknie. Zobacz, Piotrek. Warto te parę litrów potu wylać, co? No dobra, lecimy dalej.
O bulwa, jaki ziemniak.
<laughs> To są właśnie te schodki, o których ci mówiłem, ale to nie jest długi odcinek i jeszcze ci powiem, że
Będzie dłuższy?
o tam gościa u góry widzisz, to już jest prawie końcówka tych schodów. I jest ławka i jest ciekawe miejsce do eksploracji, więc tam mamy przystanek znowu.
Letko nie ma.
Ciszenie. Trzeba przyznać, że te schodki są, ale to nie jest duży odcinek, tak naprawdę.
Bo nie zna życia, kto nie służył w marynarce.
Ciepło, co?
Nie wstanę, tak będę leżał.
Tutaj też zabezpieczone zbocze.
O, podpórka marki drzewo.
Tutaj zobacz, widzisz ten mur?
No.
Nie jest dla mnie jasne, nie udało mi się zdobyć informacji, ale no też oczywiście coś tu kiedyś było, tak? Być może zamek, być może jakieś umocnienia obronne.
Spośród jednego schodka
Jeszcze zobacz, 5 zostało. Jeszcze 4.
został tylko jeden.
Jeszcze 2. Brawo, zrobiłeś to. Idziemy najpierw zwiedzać tam, czy siadasz?
Siadamy.
Ruiny schronu z II wojny.
Nawet nie zadaszony.
No i tutaj proszę bardzo, zapraszam Cię do ruin bunkra.
Na kwatery.
Tak to wygląda.
No muszę przyznać, że
Piękne?
co najwyżej jednogwiazdkowy bunkier.
No. A kiedyś zobacz, tutaj nie było tych krzaków, wtedy jest widok tak na wprost miasta i wybrzeże. Tutaj z tej strony nie wiem, zakładam, że też mogło być, chociaż...
Raczej stanowisko obserwacyjne było bardziej, podejrzewam.
Tak, no mogli mieć tu jakiś tam karabin ewentualnie, nie wiem, no trudno powiedzieć.
No, jeżeli coś, to umiejscowienie, to raczej jakieś działko przeciwlotnicze lżejsze gdzieś tutaj może. O,
Tutaj jest druga lotna premia, Piotrek. Przeżyjesz do tego miejsca, to masz premię.
dla mnie to jest mało lotna premia.
<laughs>
To jest co najwyżej premia czołgowa, właściwie czołgana.
Czołgana. Nie no. Dasz radę. Pomijając brak kondycji, to zrozumiałe, no bo nie chodzisz w góry. To walory widokowe?
Walory widokowe jak najbardziej. Tylko żebym ja mógł jeszcze docenić pośród mojego ziania i sapania, to byłoby fajnie.
A.
Znaczy wiesz, tak jak poprzednim razem, gdyby to było tylko zastanie zza biurka i zasiedzenie, to byłoby pół biedy. Ale niestety to przeziębienie mi się tak dołożyło, że ja kurde problem z chodzeniem miałem po płaskim, a teraz jeszcze w górach, panie.
No właśnie. Ale jesteś bardzo dzielny. Mamy odkrycie archeologiczne. Łopata zardzewiała. Nie wiem, skąd ona się tu wzięła.
Proszę Państwa, starożytna łopata.
Starożytna łopata z czasów rzymskich. Rzymianie, nie wiem czy wiecie, ale tutaj też dotarli. Proszę pana, jest kącik poetycki. Zapraszam. Na tym głazie jest wyryta poezja. A wiem, bo tu z Liją zrobiliśmy rozszyfrowanie tego.
Ło, ho, ho.
Także ewentualnie jakbyś zapragnął nieco kultury w górach, to nie tylko kultura fizyczna, ale i taka.
Spokojnie, sam mogę napisać haiku.
O, to na górce, jak się posilimy. I oto zobacz, tam już widzisz, jest miejsce, o którym ci mówiłem, mianowicie jest pomnik, są ławeczki znowu i mała świątynia. I znowu odpoczynek. Łatwizna, co? I jest kolejna okolica, gdzie możemy odpocząć. Tutaj przyjemnie wyglądająca kapliczka. Przyjemnie wyglądająca, bo stara. Ja uwielbiam stare. Okej, dajmy Piotrowi odpocząć i atakujemy dalej.
Uwaga, proszę Państwa, kolejny odcinek z marudą przez świat pod górę.
Nie no, bez przesady, dajesz radę.
Kruca fuks.
Kruca fuks tędy. Tak lewą stroną będzie ci tam łatwiej, wiesz? Łatwiej.
Znaczy chciałbym powiedzieć, trochę mniej trudno, tak?
<laughs> Tak.
Dobra, przechodzimy na czworaka.
Ważne, żeby dojść.
To przypomina mi trochę tamten słynny grzbiet.
No, to tylko taki momencik widzisz tutaj.
Tylko tamten był trochę bardziej skalisty.
Powiem ci szczerze, że nawet zmarzłem trochę tam, jak siedzieliśmy.
Jak człowiek myśli,
Bo już było, nie wiem, z 15-20 minut.
że gorzej być nie może, to wystarczy zajrzeć za róg.
Proszę bardzo, zapraszam. Przedostatnia lotna premia. Już gdzieś buta.
No jak skoczę w dół, to będzie lotna.
Śnieg się tu pojawia, tu i ówdzie. No niestety pecha mam w tym roku, bo nie mam dużego śniegu takiego, jakbym chciał. A tutaj jeszcze jedna lotnia premia.
I to jeszcze na mokro.
Na mokro. <laughs> Na mokro. No, no. A ty nie masz rękawiczek?
Nie mam żeby.
Teraz dopiero zauważyłem, że nie masz rękawiczek. Teraz masz rękawiczki, to masz plus 10 do sprawności.
Pod warunkiem, że w wchodzeniu na rękach.
<laughs> Aż się zaplułem. Ale w sumie prawdopodobnie byłbyś pierwszym, który wchodził na rękach na Homanzan. <laughs>
Przy wchodzeniu na czworakach liczy się połowa, czyli plus 5.
<laughs> Nawet tego ziomka, który już ponad 1000 razy tu wszedł, byś przebił. Szczyt Homanzan jest generalnie dużą skałą, ale na przykład z drugiej strony, jakbyśmy podchodzili lub schodzili, no to jest już tak pionowo, są łańcuchy i liny. Zresztą podejdziemy tam, zobaczysz jak to z góry wygląda. Nie musimy schodzić tamten. No, jesteśmy już prawie, Piotrze.
Tak.
Byłeś bardzo dzielny.
Ach, jak wesoło nam tam, taram, tam, tam.
Tak naprawdę te schody to jest ostatni moment, ostatnie podejście.
Pękamy ze śmiechu, tryskamy radością.
Uważaj, bo są miejsca, gdzie jest lekko jeszcze tam jakiś śnieg, wiesz? O, tu jest lód. No i zapraszam cię oficjalnie na szczyt Homanzan.
O, możemy się tutaj napić bieżącej wody.
No, raczej bym nie polecał.
Odłupać trzeba trochę.
Raczej bym nie polecał ci pić tego. O, wow! Jestem mile zaskoczony, prawie nikogo nie ma na szczycie.
Wszyscy, którzy nas minęli, już zaczęli wracać.
No, także to wcale nie jest takie złe, że szliśmy nieco wolniej. A ja już jestem po raz kolejny. Witam. Gratulacje. Dobrze. Ale tam jest tabliczka. Zapraszam, musisz oficjalnie.
O, kurtka na wacie. Oczywiście co? Schody.
Tu jest, nie muszę mówić, że święta skała Shinto. Sznur, tabliczka z nazwą góry.
Tam, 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 tam. Nie ma. Nie.
Jej! 829 metrów, więc w sumie to taka no już górka, no.
Już górka.
A tutaj zobacz, jaki jest piękny widok. Teraz tak, to są góry, o których ci mówiłem po tej stronie, widzisz dalej, czyli można byłoby na przykład tam pojechać gdzieś do północy, wejść sobie na ten szczyt i tymi szczytami, tutaj zobacz, tak idąc w tą stronę dookoła tu dojść i zejść tak jak gdzie zaczęliśmy, nie?
Aha.
Chodź, chodź, jeszcze ci pokażę tam.
Człowiek już usiadł, a trzeba wstać. No.
Nie, nie ma siedzenia.
Dywersja.
Panie, na szczycie, ekscytacja musi być. I teraz mamy tutaj tajemne przejście. I jest kolejny głaz z wyrytymi napisami. No i tutaj coś takiego. Rytuał już, woda się gotuje, zaraz będą nudle jedzone i pita kawka. No to powiedz, Piotr, jak było? Ciężko?
Nie będę mówił, dopóki nie zejdę.
A tak w porównaniu do tego 3 lata temu, dwa lata, tak? Czy 3 to było już? 2 lata temu.
Dwa lata temu.
W porównaniu do tego?
2 lata temu było więcej płaskiego. Żeśmy przechodzili z lokacji do lokacji po bardziej płaskim terenie. A tutaj bardziej schodkowane jednak wszystko.
Ale widoki? Git, co?
No widoki ładne jak najbardziej.
Warto. Jak nudle, Piotrek?
Nudlowo.
<laughs> Nudlowo. I mamy tu jeszcze co? A, Power Balance z migdałami. I takie jeszcze tutaj od Lee orzeszki w czekoladzie też dietetyczne podobno. Patrzcie, tutaj spotkałem gościa na górze Kuju w październiku. Co za spotkanie.
こんにちは。
Konnichiwa. すいません、10月に大山さんにはじめまして。
あ、はい、お会いしました。
そう。
あ、
<laughs> ラロンちゃんと。
九十の大仙山。
そうです。
ああ、朝は初日の出見に行きました。
10月に。そうです。朝早い。
日の出を見に行きました。
そうそうそう。 <laughs> もう、お疲れ様です。すいません。本当に。 <laughs> あ、すいません。
はい、ありがとうございます。
お疲れ様です。はい、ありがとうございます。Co za zbieg okoliczności. Ale to już nie pierwszy przypadek. Chodząc po górach spotyka się te same osoby często w sumie. Ale dosłownie rozmawialiśmy tu z Piotrkiem o tym i nagle patrzę, a tu ten gość się pojawił z tym psem. Ładny jest widok, tak. Mimo lekkiego zachmurzenia jest bardzo przyjemnie. My siedzimy tutaj w dziupli między skałami.
To co, Piotrek, lecimy? Skoro to był drugi raz, to za trzecim razem już jako pro jesteś, więc ci wybiorę coś specjalnego. Do zobaczenia w takim razie w następnej przygodzie. Szerokich lotów do Polski. No, jesteśmy już prawie z powrotem. Ostatnie stopnie. To jak było, Piotrek, dzisiaj?
Gdzie ty widzisz stopnie?
Stopnie w dzienniczku będziesz miał wystawione później. Za styl, za styl, za wytrzymałość, z przyrody.
Dwa na szynach.
Przede wszystkim z przyrody. Nie widziałem, za mało było podziwiania przyrody i zachwycania.
Za ośli upór to szóstkę.
No ale pała na szynach za przyrodę, więc to co? Za rok znowu jesteśmy umówieni w góry?
Nie wiem, czy za rok, ale przy następnej okazji.
Dobrze.
Przy następnej wizycie. Nie omieszkam. Bo jak wiadomo, omieszkiwanie to jest fopa.
No to trzymajcie się ciepło. My idziemy do wozu, jedziemy do Fukuoki.
I będziemy się wozić stylowo.
Będziemy się wozić, lansować zimny łokieć, te sprawy.